Spraw związanych z rachunkowością Lasów Państwowych, a z drugiej strony z wpłatami czy pewnym obciążeniem na rzecz budżetu samego wyniku finansowego lasów. I tak, jak Państwo być może wiecie, w roku bieżącym projekt przewiduje, że lasy wpłacą 800 milionów złotych do budżetu państwa w czterech ratach. Również w roku 2015 podobna kwota jest przewidziana do wpłaty, przy czym w roku 2015 jest również przewidziany taki przepis, że jeżeli z przyczyn, bym powiedział, nadzwyczajnych ta wpłata mogłaby zagrozić prawidłowemu funkcjonowaniu Lasów Państwowych, to Rada Ministrów może wielkość tej kwoty obniżyć. Ta zmiana również przewiduje, że od roku 2016 Lasy Państwowe będą wpłacały 2% swoich przychodów do budżetu państwa, przy czym również ta propozycja przewiduje, że minister właściwy do spraw środowiska będzie mógł skorzystać z przepisów artykułu 67a ordynacji podatkowej, a więc będzie mógł w pewnych nadzwyczajnych okolicznościach rozłożyć na raty lub wręcz umorzyć tą wpłatę. Ja myślę, że powinniśmy sobie powiedzieć o trochę szerszym kontekście, skąd ta regulacja się wzięła. Przede wszystkim chciałbym Państwu przypomnieć, być może niektórych poinformować, że zgodnie z stanem finansów lasów zweryfikowanym na koniec 2012 roku na rachunkach bankowych lasy państwowe miały około 3 miliardy złotych gotówki. Chciałem podać tą kwotę, żebyście Państwo ją porównali z tą kwotą wpłaty w roku bieżącym 800 milionów. W związku z tym, że pojawiają się informacje, że ta wpłata mogłaby zagrozić bezpiecznemu i racjonalnemu funkcjonowaniu lasów państwowych. Rzecz jasna tak nie jest, no bo wystarczy porównać te dwie kwoty, żeby się przekonać, że takie twierdzenie jest całkowicie pozbawione racji. Tym bardziej, że rok 2013 był dobrym rokiem dla lasów państwowych. Lasy państwowe z pewnością wypracowały nadwyżkę finansową. W tej chwili nie jest to jeszcze nadwyżka zatwierdzona przez ostatecznie, natomiast z pewnością wynik finansowy Lasów Państwowych był dodatni, więc można powiedzieć, że ten stan gotówki na koniec 2012 roku jest jeszcze lepszy. I jeszcze o jednej intencji w tym szerszym kontekście chciałem powiedzieć, mianowicie intencją Rady Ministrów jest to, żeby znakomita część tej wpłaty w roku bieżącym, jak i w roku przyszłym była przeznaczona na drogi lokalne. Wiadomo, że leśnicy korzystają z dróg lokalnych, no ciężkie samochody, które przewożą drewno, no również się przyczyniają do tego, że te drogi lokalne ulegają pewnej degradacji, więc stąd również pomysł taki, żeby po prostu te pieniądze przeznaczyć tam, gdzie niejako wpływ leśników na stan tych dróg jest jakoś zauważalny. Natomiast może pana dyrektora jeszcze poproszę o komentarz co do tego, czy te zmiany mogą wpłynąć na stan, nie wiem, na zatrudnienie, czy na w ogóle stan funkcjonowania lasów z tej strony, może i na leśników.
Dziękuję bardzo. Witam serdecznie Państwa. Od kilku lat, a właściwie od 2011 roku toczy się głęboka dyskusja też w środowisku leśników na temat ewentualnego podzielenia się nadwyżkami finansowymi Lasów Państwowych z budżetem. Mimo że Lasy Państwowe płacą oczywiście podatki, jak każda instytucja w kraju, no mamy też tego świadomość, że jesteśmy instytucją państwową i zgodzić się trzeba ze zdaniem właściciela i w tym zakresie zmierzyć się z rzeczywistością, która stoi przed nami. Tak jak Państwo wiecie, Pan minister mówił, dwa razy po 800 milionów ze środków Lasów Państwowych i zmiana systemu finansowego od 2016 roku to jest to, z czym przyjdzie nam się w Lasach Państwowych zmierzyć. Rzeczywiście posiadamy środki pieniężne na kontach, ale próbując się zmierzyć z tą nową rzeczywistością, operujemy tutaj bardziej złotą zasadą bilansową, czyli w jakim stopniu mamy nadwyżki kapitałów własnych nad kapitałami stałymi. I tu sytuacja w Lasach Państwowych nie wygląda najgorzej. Liczymy, że na dzień dzisiejszy około miliarda złotych to są te nadwyżki, które do budżetu będzie można w myśl tych projektowanych zmian przekazać. Wiele, wiele jeszcze niewiadomych jest przed pozostałą kwotą, która na szczęście ma też swój bezpiecznik co do jej przekazania do budżetu. Jednakże Jedno z czym, co warto przekazać i powiedzieć Państwu, w żaden sposób nie zrujnuje to prowadzenia gospodarki leśnej w lasach państwowych opartej na planach urządzania lasu, ale też, co ważne i może najważniejsze, zatrudniając 26 tysięcy ludzi, no mamy dużą odpowiedzialność nad pracownikami i też nasze prognozy, które sporządziliśmy, na pewno nie spowodują tej konieczności redukcji zatrudnienia. No można by się zapytać, to w jaki sposób ten ambitny plan chcemy zrealizować. Odpowiedź jest następująca. My nadwyżki w ostatnich latach przeznaczaliśmy na inwestycje. I te inwestycje w ostatnich latach rzeczywiście osiągnęły rekordowe ilości, kwoty w granicach miliarda złotych. Gro tych inwestycji stanowią również, czy przede wszystkim drogi leśne, ale też nie ukrywam, że wiele dyskusji toczy się na temat dróg lokalnych, które przecież prowadzą do dróg leśnych i którymi to drewno trzeba wywieźć z lasu. Dlatego leśników to w jakiś sposób uspokaja, że pieniądze te przekazane do budżetu będą przekazywane na drogi lokalne, które niejako będą łącznikami między zakładami odbierającymi drewno, a drzewostanami, z których to drewno będzie wywożone.
<clears throat> Co do tego, że lasy są właściwie zarządzane i są rentowne i takie pozostaną, to jestem przekonany, no dlatego podałem te liczby o finansach, tak, o bilansach, które zostały zweryfikowane przez biegłych i nie są tylko wytworem Lasów Państwowych czy Ministra Środowiska. Dlatego te dwie liczby zestawiłem dla Państwa informacji. Wpłatę versus stan rachunków. Nie ma żadnego pomysłu ani żeby ograniczać korzystanie mieszkańców naszego kraju z lasów państwowych, ani żeby prywatyzować te lasy. Lasy są i pozostaną, przynajmniej tak można sobie to w tej chwili wyobrazić, rentowne, ekonomicznie zdrowe i właściwie zarządzane. Tak jak to ma miejsce od kilku lat, bo przypomnę, że ta wpłata, o której mówimy, to jest mniej więcej 30% skumulowanego zysku rocznego z ostatnich 10 lat. Więc to się nie wzięło z niczego. To się wzięło stąd, że lasy są właściwie zarządzane, zostały, no to już również wcześniej zrestrukturyzowane i tak dalej, i tak dalej.
Nie ma żadnych planów prywatyzacji w związku z tym i nie będzie, no to przynajmniej dopóki jest ten rząd, o takiej, dopóki ja jestem ministrem środowiska, na pewno z taką propozycją nie wystąpię. Nie ma takich pomysłów i na Radzie Ministrów nie było takich pomysłów, więc tutaj stanowczo zaprzeczam. Nie widzę również zagrożeń dlatego, żeby sytuacja finansowa lasów państwowych była zagrożona. Natomiast polityki lesistości, no to ona jest prowadzona niejako, można powiedzieć, poza lasami państwowymi. Tak? My zalesiamy znaczne powierzchnie kraju, ale niejako poza zasobem lasów państwowych. Lasy państwowe mniej więcej, bo tu pan dyrektor pewnie zna te liczby lepiej, mniej więcej operują na tym samym areale 7 z kawałkiem miliona hektarów i to się nie zmienia. I tu w zasadzie polityki takiej, żeby ani nie mieliśmy w ostatnich latach, ani chyba nie było takiego zamiaru, przynajmniej w dokumencie, który <clears throat> ostatnio minister środowiska zatwierdzał, takiej strategii dla lasów państwowych na lata 2014-2020, takiego pomysłu nie było. Lasy państwowe będą operowały w zasadzie na tym obszarze kraju, które dostały w zarząd, no oczywiście z pewnymi niewielkimi modyfikacjami, ale zalesianie kraju jako program będzie prowadzony na innych terenach, na terenach prywatnych.
Ja jeszcze może uzupełnię to inwestowanie w wzrost lesistości, to oczywiście nie będzie tutaj żadnego przełożenia i żadnego ograniczenia w tym zakresie.
No tak.
Jest realizowany krajowy program zwiększania lesistości, a to zapewne o czym pan redaktor myślał, zachowanie trwałości lasu i zwiększanie zasobów leśnych na pewno nie zostanie zmniejszone. Realizujemy plan urządzania lasu, który jest obligatoryjny, także te inwestycje, o których wspomniałem, to miałem na myśli inwestycje w infrastrukturę, czyli w drogi, ewentualne obiekty kubaturowe.
Projekt przewiduje 800 milionów w tym roku, co jest niejako zapisane bezwarunkowo, bo bazując na obecnej kondycji lasów, kondycji finansowej, uważam, że to jest niezagrożone. Natomiast przewidujemy również 800 milionów w roku przyszłym. Przy czym jeżeli by wystąpił jakiś stan nadzwyczajny, który zagrozi racjonalnej gospodarce leśnej w lasach państwowych, wówczas Rada Ministrów może zmniejszyć tą kwotę. Można sobie wyobrazić, nie wiem, stan klęski naturalnej, jakieś nadzwyczajne szkody. Wówczas można tą wpłatę ograniczyć. <clears throat> No nie wiem, mieliśmy przypadek Puszczy Piskiej parę lat temu i tak dalej. No, mówimy o tego typu zdarzeniach, które by pociągały za sobą nadzwyczajne koszty związane na przykład z rekultywacją takich terenów i tak dalej.
Także ja nie widzę w tej chwili absolutnie, przytoczyłem te kwoty, które wynikają wprost z bilansu. 3 miliardy złotych versus 1 600 000 000. One wskazują na to, że i plus wynik finansowy z roku 2013 z pewnością dodatni, trudno powiedzieć, czy to będzie 150 czy 200 milionów złotych. I więc nie widzę zagrożenia dla właściwej, racjonalnej gospodarki w lasach państwowych. Jeśli chodzi o Fundusz Leśny, Fundusz Leśny jest rozwiązaniem ustawowym. My nie zmieniamy zasad funkcjonowania Funduszu Leśnego. Te nadleśnictwa, które mają wyższe koszty niż przychody, no będą oczywiście korzystały z Funduszu Leśnego. Tak jak wspomniał minister do tej pory, Fundusz Leśny nie jest w ogóle zmieniany. Zasady funkcjonowania Funduszu Leśnego i jego wysokość. Także tutaj ta zmiana ustawowa tej zasad Funduszu Leśnego nie zmieni.
A skąd w ogóle ten pomysł? Dlaczego to jest?
Pomysł jest taki, uważamy, że w związku z tym, że lasy państwowe operują w szczególności w tej Polsce lokalnej, należy wzmocnić, to co pan dyrektor już powiedział, wzmocnić drogi lokalne, po których jeżdżą leśnicy i częściowo przyczyniają się do szybszej degradacji tych dróg. Stąd, żeby mogli leśnicy dojechać po dobrych drogach do swoich już nowych drogach leśnych, chcemy i innego sposobu prawnego nie było. Nie można było zawrzeć na przykład partnerstwa między lasami a gminą, żeby wybudować drogę lokalną. Dlatego rząd postanowił, żeby ta znaczna część tej wpłaty poszła na drogi lokalne. <clears throat> Jeszcze prace nad budżetem <clears throat> na bieżący rok trwają. Mamy nadzieję taką, że odpowiednie poprawki być może Senat przyjmie i wówczas będzie możliwość uruchomienia tych przewidywanych około 650 milionów w ramach bieżącego budżetu. Myślę, że w pracach nad przyszłym budżetem po prostu to będzie już propozycja rządowa. Chodzi o to, żeby leśnicy również dołożyli się do dróg lokalnych, po których jeżdżą i po których częściowo przynajmniej przyczyniają się do szybszego zużycia tych dróg. Intencją rządu jest, żeby 650 milionów poszło na ten fundusz, czy tam fundusz, czy w innej formie zasilenie dróg lokalnych.
A 150?
To 150 jest na razie bez przeznaczenia, tak? No to nie jest, to idzie do budżetu oczywiście, cała wpłata idzie do budżetu, tylko przez budżet ma 650 iść na rzecz, na rozwój dróg lokalnych.
Ale w budżecie. A pan dyrektor?
Tak jak już wcześniej powiedziałem, przyjrzymy się inwestycjom planowanym na dwa najbliższe lata, czyli na rok bieżący 2014 i rok 2015. Te inwestycje planowaliśmy w sposób znacznie przekraczający wartość odtworzeniową, czyli ponad amortyzację. U nas amortyzacja w Lasach Państwowych wynosi w granicach 300 milionów, a w ostatnich latach, tak jak mówię, inwestowaliśmy około miliarda, także zapewne w tym zakresie dokonamy zmniejszenia poziomu inwestycji, ale też podzielimy się środkami na naszych rachunkach. Odpowiadając na pytanie, z czego zrezygnujemy, no zrezygnujemy tak naprawdę również z odsetek z tych środków, które mamy na rachunkach. Także to są te dwa miejsca, gdzie należy zrezygnować z przychodów, czy też z możliwości finansowych. No i przyjrzymy się bacznie jeszcze raz kosztom administracyjnym. Zawsze warto na to mieć baczną uwagę i poszukać również tam ewentualnych oszczędności.
Ostatniego punktu nie sądzę, żeby akurat ta zmiana w jakikolwiek stopniu wpływała ani na strategię lasów, którą ostatnio Lasy Państwowe przyjęły i ja zatwierdziłem, ani na Narodowy Program Lesistości. No to są odrębne zagadnienia. Nie sądzę, żeby tu jakikolwiek z tych dokumentów był jeden w trakcie, a drugi już zatwierdzony, byłby zagrożony. Co do losów ustawy, a właściwie założeń. Założenia dotyczące tamtej ustawy nie zostały odłożone, one są procedowane. Także tutaj to nie jest tak, że myśmy zapomnieli o tej ustawie. My tą ustawę będziemy procedować, zarówno jeśli chodzi o Radę Leśną, jeśli chodzi o inne sprawy, o których Pan wspomniał. Ja jeszcze może dodam, że w tej ustawie to, co rzeczywiście wykracza poza tą gospodarkę finansową Lasów Państwowych, to jest jeden przepis, który mówi o etatach, tak? Tam proponujemy taką zmianę, żeby po prostu w sytuacjach, kiedy Mogę nie użyć właściwego słowa, natomiast jeśli będziemy pozyskiwać drewno, to takie szkodowe, przygodne, o właśnie tego słowa mi zabrakło, no to wówczas te etaty rentne mogą być powiększone, tak? To był jeden z postulatów zresztą przemysłu drewnego. Mnie się wydaje, że jest sensowny, bo on będzie prowadził de facto do tego, że będzie większa stabilizacja cen na rynku. Z dobrym skutkiem i dla lasów państwowych, i dla przemysłu, który korzysta z tego surowca. Teraz pan jeszcze się pytał.
O formułę opodatkowania instytucji, taką kwotową.
Aha, no i teraz tak, no formuła nie jest przecież kwotowa, tylko jest procentowa.
No 800 milionów procentowa.
Rząd. Aha, no to są incydentalne wpłaty, natomiast ta docelowa to jest oparta o przychody. No ta została de facto, braliśmy pod uwagę i skumulowany zysk za ostatnie 10 lat i stan obecny finansów lasów. No i stąd jakby została wybrana taka kwota, która naszym zdaniem jest wypośrodkowaniem tego. Nie, przecież nie powiedziałem o stanie rachunków bankowych w lasach na koniec 2012 roku. Przecież my nie odwołujemy się do 100%, tak jak pan się pytał o tym, tylko się odwołujemy do części <clears throat> tej kwoty, tak właśnie, żeby zabezpieczyć racjonalną działalność lasów państwowych w przyszłości. Ona wynika, te incydentalne kwoty wynikają z tych dwóch wartości, ze skumulowanego zysku z ostatnich 10 lat i ze stanu rachunków, które z analizy stanu rachunków, które były na koniec 2011 i 2012 roku de facto. I naszym zdaniem i z analizy takiej, która wskazuje na to, że te wpłaty nie zachwieją w żaden sposób racjonalnej działalności lasów państwowych w przyszłości. To były te trzy przesłanki, które braliśmy pod uwagę. Znaczy w propozycji rządowej jest 2% od przychodów. Nie ma propozycji kwotowej od 2016 roku. Jest tylko procent od przychodów i tyle, tak? No też możecie Państwo sobie wziąć pod uwagę, porównać inne kwoty. No, mniej więcej wartość zasobu, którą w imieniu Skarbu Państwa zarządzają Lasy Państwowe, to jest ponad 400 miliardów złotych. Tak? To jest ta kwota, o której my mówimy, mniej więcej 400 miliardów złotych. I teraz wpłata roczna w wysokości 100 milionów złotych to jest 0,025%, tak? No to są... Ja nie twierdzę, że to... Natomiast no, też trzeba przyjąć jakby No, trzeba porównać jednak wartość tego majątku, którym oczywiście z jednej strony lasy państwowe zarządzają, ale też przenoszą oczywiście na przyszłe pokolenia, no bo gospodarka leśna się charakteryzuje jednak długim cyklem produkcji. Natomiast ten ułamek procenta, ułamek ułamka właściwie procenta, który w przyszłości od 16 roku lasy państwowe mają, jeśli chodzi o wartość majątku zarządzanego, no to to nie jest jakiś w moim przekonaniu nadmierny. Tak?
Znaczy my rozmawiamy o projekcie ustawy, która wpłynęła prawdopodobnie już w tej chwili do Sejmu i będzie procedowana albo na plenarnym, albo przejdzie do komisji i przejdzie normalny tryb sejmowy, prawda, ustawy.
O projekcie, tak. Tak, taka jest intencja rządu. Tak. Myślę, że wczoraj przynajmniej z moich informacji wynika, że rząd przesłał, czy premier podpisał projekt ustawy i przesłał do pani marszałek.
A czy konsultacje społeczne będą?
Tak. Znaczy konsultacje.
Czy będą konsultacje społeczne tego projektu ustawy, czy nie? Tak jak były konsultacje
To znaczy myśmy konsultowali to, o czym tutaj pan się pytał, założenia do ustawy.
Mhm.
One nie zawierały tych szczegółowych rozwiązań, tam były inne rozwiązania finansowe, natomiast tych założeń, jakby aspekty finansowe były konsultowane przy innym projekcie.
Wcześniej.
Tak?
To dziękuję bardzo. Jeżeli Państwo będą chcieli jeszcze jakieś dograć krótkie setki, to